Zastanów się chwilę, czy też tak robisz. Czy masz ogromne wyrzuty sumienia, jak zjesz coś niezdrowego? Czy um, często nie lubisz pokazywać swojego ciała i jest coś w twoim ciele, co ci się bardzo nie podoba? Czy zdarza ci się, że jesteś zbyt zajęta, żeby zjeść coś, napić się wody albo w ogóle pójść do toalety? Ja mam na imię Karolina i poza tym, że jestem dietetykiem i instruktorką jogi, to jestem osobą, która bardzo chce pomagać kobietom. Pomagać kobietom, żeby żyło im się lżej, przyjemniej i żeby po prostu miały większą radość z życia. Dzisiaj pierwsze wideo z serii, w którym chciałabym z Wami porozmawiać, z Tobą porozmawiać o tym, no, jak ułatwiać sobie życie. Tak naprawdę myślę o tym już od dłuższego czasu i kiedyś nagrywałam takie wideo gadane, teraz już długo nie, więc na pewno będzie ono pierwsze, bardzo specyficzne. Ale chciałabym po prostu porozmawiać sobie z Tobą na temat tego, co możemy zrobić, jak możemy siebie wspierać, jak możemy sobie pomóc, żeby sobie dosłownie ułatwiać życie. Główny temat, który tak za mną chodzi, to jest takie odpuszczanie. Cały czas myślę o tym, że zwłaszcza my kobiety nakładamy sobie na barki bardzo dużo nie swoich problemów. Stresujemy się tym, co ludzie powiedzą, stresujemy się decyzjami innych osób, zastanawiamy się nad tym, co jeszcze można zrobić, pilnujemy domu, pilnujemy pracy, pilnujemy dzieci i wszystkim się staramy zajmować. Odciążamy wszystkich, pomagamy wszystkim, a co z tobą? Jak ty sobie pomagasz? Chciałabym, żebyśmy w tym dzisiejszym pierwszym wideo, mam nadzieję, że się nie rozgadam za bardzo, więc że obejrzysz do końca, porozmawiały o odpuszczaniu. O tym, że właśnie zajmowanie się tak wszystkim w ogóle na zewnątrz to nie jest może najlepsze rozwiązanie, bo jest to też ogromnie stresujące dla nas. My, kobiety, z definicji ewolucyjnej mamy takie zadanie, żeby właśnie pilnować wszystkiego dookoła. Tak, jak kobieta szła zbierać owocki w lesie, to musiała się rozglądać, czy coś ją nie zaatakuje i nie zje i pilnować, żeby rodzina była bezpieczna. I nam to zostało, no jakby cóż powiedzieć. I chciałabym, żebyś się za każdym razem, jak jakiś szczegół w twoim życiu cię mega denerwuje, typu szklanki są niedomyte, dzieci są ubrane w nie te ubrania, coś jest niedosprzątane, kurz jest na meblach.
To są takie detale, które nie spowodują, że zjecie drapieżnik. <laughs> Warto się codziennie zastanawiać nad tym, czy realnie denerwujemy się rzeczami, które naprawdę muszą tak negatywnie wpływać na nasze życie, czy może jednak możemy odpuścić. I to nie jest też tak, że teraz zamykamy oczy i udajemy, że nie ma kurzu, że nie wiem, dzieci biegają w brudnych, niedomytych, nie wiadomo jakich ubraniach i po prostu wszystko leży na blatach w kuchni i nikt nic nie odkłada, nie myje, nie sprząta. Tylko bardziej chodzi o to, że część z tych rzeczy nie potrzebują tyle naszej energii. Czyli za każdym razem, jak wydarzy się coś takiego, to nie musisz się denerwować, zastanawiasz, kto to zrobił, czemu tak zrobił, co komu teraz powiedzieć, żeby tak już nie robił, tylko po prostu okej, trudno, albo może nie jest to warte w ogóle jakiejkolwiek reakcji, albo zrobić to poprawić. Um, I być okej. Nie przejmować się tym. Oczywiście, że warto by było, żeby wszyscy w domu wiedzieli, gdzie co odkładać i żeby dzieci wiedziały, w co się ubrać i żeby w ogóle życie było łatwe i wszyscy robili tak, jak nam się wydaje, jest najlepiej. Ale czasem może nie jest tak, że tylko nasza wersja jest najlepsza, albo jest tak, że w sumie to obojętne. Także takim tytułem wstępu chciałam Wam powiedzieć o tym, o czym będziemy teraz regularnie, mam nadzieję, chociaż raz w miesiącu, może raz na dwa tygodnie rozmawiać. Niekoniecznie tylko o tym odpuszczaniu, ale ogólnie o takich aspektach życia, które można odpuścić, ułatwić, poprawić. I tu nie chodzi o to, że my się teraz mamy zmieniać i robić wszystko tak, żeby wszystkim było znowu lżej, a nam gorzej, tylko właśnie, żeby bardziej zaglądać do siebie, co jest nam niepotrzebne, co można zrzucić i odpuścić i gdzie są jakiekolwiek elementy naszego życia, które można ułatwić. I bardzo proszę o wsparcie, jeżeli masz pomysł, o czym ja bym mogła powiedzieć, albo jakiś problem, który chciałabyś, żebym opowiedziała, <laughs> to napisz w komentarzu. Napisz w komentarzu, co Cię interesuje i spróbujemy o tym wszystkim porozmawiać. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i do zobaczenia już nie tylko na macie.